Cześć, nazywam się Paulina Kowalewska, jestem położną i chciałabym odpowiedzieć, co z tą dietą mamy karmiącej. Czy zasadniczo musisz się jakoś ograniczać w trakcie karmienia piersią, czy musisz rezygnować z określonych produktów? Najczęściej zdarza się, że mamy rezygnują z białka mleka krowiego, z laktozy, z cytrusów, orzechów, soi, czekolady, czasami też z sushi, innych owoców morza. Generalnie nie ma czegoś takiego jak dieta mamy karmiącej. Możesz jeść wszystko, tak naprawdę wszystko. Oczywiście są dzieci, u których będzie występowała alergia pokarmowa. Jest to około dwóch procent dzieci, ale w takim wypadku będziemy wiedzieli, że coś u tego małego człowieka obserwujemy, jeżeli chodzi o jego dolegliwości ze strony brzuszka. Być może istnieje konieczność konsultacji z gastroenterologiem i jakiegoś bardziej określonego postępowania, ale trochę jakby nie ma zasadności wprowadzenia diety około dziewięćdziesięciu ośmiu procent mam, tak z założenia na wszelki wypadek. Także chciałabym, żebyście śmiało jadły wszystko, nie stresując się, nie przejmując, a to, że zjecie na przykład tego określonego dnia cytrusy, na zasadzie chociażby tej cytryny, pomarańczy, i akurat tego dnia malec może będzie bardziej niespokojny, macie pewność, że jeżeli byście tego nie zjadły, to że byłby bardziej spokojny? Myślę, że wcale nie. Także na spokojnie możecie śmiało jeść wszystko, jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, korzystajcie z konsultacji z położną, z pediatrą, ale też możecie śmiało zadawać pytania w komentarzu, postaramy się na nie wszystkie odpowiedzieć. Polecam też zasubskrybować nasz kanał, no i zerknąć na naszą stronę internetową, tam też jest dla Was dużo treści.